Słyszałem przed chwilą waszego proboszcza tutaj z tyłu, więc pozwolę sobie go tutaj przywołać do ambony. On ma takiego bardzo wspaniałego pieska o dość osobliwym imieniu, uwaga, Joanna. Tak się nazywa pies księdza proboszcza. I jak wracamy, proboszcz pyta, no i, już kontynuuję, i jak wracamy z kościoła czy z jakiegoś miejsca i wchodzimy na plebanię, to co robi Asia? To Asia się cieszy. Jak widzi proboszcza, to się cieszy. Nie dlatego, że proboszcz niesie kilogram parówek czy worek karmy dla psów. Ale dlaczego się Asia cieszy? Asia się cieszy, bo widzi osobę, którą kocha. Asia się cieszy, bo widzi osobę, którą kocha. A ile ja razy słyszałem od żon i mężów, a proszę księdza, on się nigdy nie cieszy, jak ja wracam z pracy. A proszę księdza, ona, ona nawet nie zauważy, jak ja do domu wchodzę. Nie wiem, moi drodzy, może warto byśmy się od psów nauczyli prostego szczęścia na widoku kochanej osoby.